Ląduję za 15 czwarta.
Trochę te ziemniaczki tak.
Po południu.
Ale gdzie?
Do 17 już mogę odebrać telefon polski.
A już zimno jest? Możesz tak jeść?
No, chyba nie.
Ten numer, co ci przysłałem.
Głodna jesteś chyba, co?
Troszkę jestem głodna.
Stachu, rybkę sobie weź. Dobra, bardzo dobra.
Ej, tu czekać odgrzeję.
Kurwa, Stasiek! Znowu kurwa
Zajebista
Jemy kurwa wódkę, czy kurwa kręcimy film?
filmuje!
Do chuja.
Zapisz ten numer.
Ty się kurwa jak Horacy zachowujesz.
Oddam ci go. Oddam ci go dzisiaj.
A my to wysłałeś to?
Oddam ci go dzisiaj.
No kurwa, no przysłałem na GG mój numer.
Nie, oddam ci go dzisiaj.
Teraz! Mam.
Stachu.
Mam wyjść?
Nie, nie musisz.
Mam wyjść?
Nie musisz.
Stasiu.
No daj mu o, no.
No wiesz, to Adriana aparat, kurwa.
No weź, ja ci oddam telefon, a ty mi...
Dawaj, dawaj. Ciekawe jak mógłby sobie dawaj.
Stachu. Nie, ja to... Jak będziesz dzwonił, to ci dam.
Maniek, very nice.
Mam wyjść?
No ja... Nie, nie musisz wychodzić, bo po prostu nie ma sensu, żebyś kręcił tutaj cokolwiek. O to chodzi.
No ale kurwa ty, kręcę do siebie kurwa.
Przekonanie?
O chuj ci chodzi?
Słucham?
Mix.
Nie masz
O co ci chodzi?
No o to, żebyś nie kręcił.
przepłatki.
Prosimy cię o to wszyscy.
No ale kurwa twoim telefonem kręcę?
Ale twoim.
No i dobra, ludzie, kurwa.
Spokojnie, ale kurwa chodzi.
O co ci chodzi kurwa? Mnie to tam jest obojętnie, no jak chcecie tam mówić. Ale jak ktoś sobie powinien uszanować, nie?
Stachu, nie rozumiesz, co do ciebie mówimy.
Jak najbardziej, mi
Ty!
Prosimy cię, żebyś nie
też to nie odpowiada.
To będzie?
kręcił.
Jeżeli komuś
Czemu
Ty, będę
odpowiada, to...
nie odpowiada?
robił co chcę, kurwa.